Cześć! Wracamy do tematu zimowania kanny. Jako że jest to tropikalna roślina, nie przetrwa pozostawiona w ogrodzie na okres mrozów. Dlatego zaraz po pierwszych przymrozkach musimy ją wykopać i odpowiednio przechować jej bulwy aż do wiosny. Dzisiaj pokażę Wam krok po kroku, jak się tym zająć. Zapraszam! Ponieważ mróz już ściął liście kanny, więc można przystąpić do jej obcinania. Jeżeli macie kanę posadzoną w ogrodzie, to najlepiej jest wykopać taką roślinę w całości. Musicie tylko bardzo uważać, żeby nie uszkodzić kłączy. Natomiast jeżeli macie posadzoną kanę w donicy, to możecie najpierw przyciąć jej kłącza, tak właśnie jak ja to zrobiłam. Ja sobie te pędy zostawiłam troszkę dłuższe celowo, żebym miała po prostu za co chwycić. No i po chwyceniu powinniśmy wyciągnąć kanę z donicy, natomiast no, tutaj widzę, że moja ziemia jest lekko przymarznięta, więc w tym momencie będzie to ciężkie, mogłabym pouszkadzać po prostu kłącza, dlatego wniosę sobie roślinę na kilka godzin po prostu do środka, do domu i dopiero jak ta ziemia zrobi się większa, to wtedy zacznę oczyszczać kłącza. Po wyciągnięciu kanny z donicy tak to wygląda. Korzenie bardzo mocno poprzerastały ziemię. I już widzę, że będzie bardzo ciężko oczyścić kłącza. Tutaj widzicie cebulki. Tutaj jest kolejna z tyłu. A tutaj widzicie, jak cebulka urosła już przy samym brzegu donicy. Nie wiem, czy to widać, ale ona jest taka lekko spłaszczona przez to. Już po prostu roślina nie miała miejsca. Troszkę ta doniczka była dla niej za mała. Także ja się zabieram do dalszego oczyszczania i wrócę po prostu do Was za chwilę. Tak to wygląda po oczyszczeniu z ziemi. W tych mniejszych fragmentach jest tej ziemi już naprawdę bardzo mało. Oczywiście zależy nam, żeby tej ziemi było jak najmniej, żeby wszystko obeschło, dlatego warto jak najbardziej dokładnie oczyścić. Można postukać, żeby ziemia wyleciała z pomiędzy korzeni. Staramy się wszystko wydłubać. Widzicie, właśnie wylatuje jeszcze, jeszcze sporo, chociaż wydaje się, że już prawie nic nie ma, dlatego właśnie otrząsamy, stukamy, żeby po prostu jak najwięcej tej ziemi wyleciało. Tak naprawdę cały czas nam coś jeszcze wylatuje. Tutaj przydają nam się pozostawione te dłuższe pędy, za które możemy właśnie trzymać. I dzięki temu łatwiej nam jest po prostu wszystko otrzą- pootrząsać. Tak naprawdę te mniejsze fragmenty myślę, że już będą gotowe.
Natomiast ten większy kawałek, no niestety ma najwięcej ziemi. Ciężko mi się jest jej pozbyć i to dokładnie oczyścić. No mogłabym to spróbować podzielić na dwa mniejsze fragmenty, natomiast ziemia tam jest tak bardzo zbita, że ja po prostu nie mam siły, żeby to, żeby to rozerwać. Już próbowałam dwa razy, ale, ale niestety no nie chcę też uszkodzić za bardzo tych kłącz. Może jak po prostu trochę podeschnie, to będzie mi łatwiej. Jeśli właśnie chcielibyście podzielić takie kłącza na mniejsze fragmenty, to po prostu je rozrywacie. Ważne jest, żeby zostawić około trzech cebulek z oczkami w każdej takiej części. I dzięki temu macie jakby na przykład z jednej takiej części dwie sadzonki. W ten sposób oczyszczone kłącza będziemy właśnie zimować. Korzenie zostawiamy, nigdy ich nie odcinamy. Na wiosnę te kłącza wsadzamy również do ziemi z tymi korzenkami. Ważne są cebulki, które widzicie. Jedne są mniejsze, inne większe. I każda powinna już mieć taki czubeczek na, na cebulce, albo one też mogą się dopiero jeszcze pojawiać. I z tych właśnie tych czubeczków wyrosną nowe pędy na wiosnę. Tutaj tych cebulek jest sporo, niektóre są jeszcze bardzo malutkie, ale i tak z nich powinny wyrosnąć na wiosnę nowe liście. Na tej większej części te cebulki są zdecydowanie większe i tutaj widzicie wyraźnie te czubeczki, z których będą wyrastać właśnie wszystkie nowe pędy. Te pozostałości po liściach możemy już skrócić, bo one nie będą nam już tak naprawdę potrzebne, takie długie. To wszystko, co zostanie, powinno już ładnie się nam zasuszyć. Z takich ważnych informacji to chciałam Wam powiedzieć, że kanny bardzo się rozrastają. Na wiosnę wsadzałam takie trzy pojedyncze cebulki do tej doniczki i zobaczcie, <laughs> jak bardzo się to rozrosło. Myślę, że gdyby donica była większa, to kanna byłaby jeszcze bardziej rozrośnięta. Natomiast no, u mnie miała zdecydowanie ograniczone możliwości przez doniczkę. W przyszłym roku na pewno wsadzę do osobnych donic te dwie części razem i tą większą osobno i na pewno będą to większe donice. Mogłabym podzielić tą większą część spokojnie na pół, jednak wsadzając większą karpę będę mieć więcej pędów i będzie to ładniej wyglądało w donicy. Po prostu będzie dużo gęściej, będzie więcej liści.
No i jak już mamy wszystko przygotowane, to umieszczamy nasze karpy w skrzynkach i zakrywamy trocinami, gazetami lub trzymamy je na przykład w papierowych torbach. Ja do tego wykorzystuję skrzynki po truskawkach. Układam w środku te karpy tak, żeby nie dotykały siebie nawzajem. I na razie pozostawiam je nieprzykryte, żeby szybciej podeschły. Natomiast później przykrywam je od góry po prostu jakimś cienkim papierem, tak żeby tam po prostu mogło dochodzić powietrze, żeby nam nic nie zaczęło gnić, to jest najważniejsze. Ważne jest, żeby przechowywać te karpy w chłodnych pomieszczeniach. Najlepsza temperatura to byłaby tak poniżej dziesięciu stopni, powyżej pięciu. Kłącza w tym czasie nie potrzebują światła, więc pomieszczenie nie, nie musi być jasne, może być to spokojnie jakaś piwnica. Ważne, żeby było przede wszystkim suche. I podczas przechowywania kłączy należy kontrolować wilgotność. Nigdy nie może być tak, że one wyschną nam na wiór. Gdyby, gdybyście widzieli, że no, ewidentnie Wam podsychają, to po prostu je zwilżcie, na przykład wykorzystacie do tego zraszacz do roślin. Na sam koniec chciałam Wam pokazać malutką sadzonkę kanny. Czyż nie jest słodka? Żeby Was zachęcić do rozmnażania kanny również z nasionek, już teraz przeprowadziłam skaryfikację jednego nasionka i efekt widzicie na ekranie. Już widzę, że liście będą miały czerwony brzeg, tak jak roślina mateczna. Ciekawa jestem natomiast, jaki kolor kwiatów uzyskam. Jak już wspomniałam przy temacie rozmnażania kanny z nasion, nigdy nie wiadomo, jaką roślinę otrzymamy. Mam nadzieję, że Was zainspirowałam i w komentarzach wrzucicie zdjęcia swoich małych sadzonek. Powodzenia!
Jeśli przedstawione treści Ci się podobały, daj łapkę w górę. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, zacznij już teraz i nie przegap kolejnego filmu na dany temat.